Ja jestem ArQuel, a w tym krótkim wejściu powiem wam o laptopie M S I G S sześćdziesiąt. Jest to laptop gamingowy i skrót G S jest chyba od Ghost. Ghost to pewnie będzie szybki. E, takim kątem też go sprawdzę w LoLu. Ustawię wszystko na very high i zobaczę, jak będą wyglądały F P S-y. Co muszę wam o nim powiedzieć, to to, że jest cieniutki. Tak właściwie jak kupujecie krojony chleb, no to to jest ta grubość. E, ładnie się świeci, dźwięki też są. Powiem wam jeszcze o dwóch funkcjach, zanim przejdziemy do poradnika. E, pierwszą jest Audio Boost i ta funkcja działa tak, że ten sam dźwięk w tych słuchawkach różni się od tego na komputerze, e, i na laptopie. Dlaczego tak jest? Właściwie nie zagłębiałem się mocno, dlaczego tak się dzieje, ale ten dźwięk jest, e, wyraźniejszy.